Pierwsza wizyta w Inowrocławiu jako wiceministra obrony narodowej. Cieszę się, że także w tych rejonach, które są moje, z którymi jestem związany, mogę przebywać i mogę wizytować, mogę rozmawiać z żołnierzami. Właśnie przed chwilą z takiej rozmowy z korpusem szeregowców i podoficerów wyszedłem i no, to są pierwsze moje też wrażenia z tego rodzaju spotkań, więc one na gorąco mogą być bardzo pozytywne, mogę bardzo pozytywnie ocenić tego rodzaju spotkania, ale przyjechałem tutaj w kilku sprawach. Po pierwsze, mieliśmy ślubowanie klas mundurowych w szkole w Kościelcu. To piękna uroczystość, ale też mająca szczególne znaczenie, dlatego że my podkreślamy, że zamierzamy budować kolejny rodzaj sił zbrojnych, czyli obronę terytorialną. Wykorzystanie ogromnego potencjału, który drzemie wśród młodych ludzi, którzy nie zawsze, niekoniecznie chcą pójść później do armii, chcą służyć w armii, ale są bardzo związani z mundurem i chcą służyć swojej ojczyźnie najlepiej na tym terenie, który najbliżej znają. I tego rodzaju szkoły są znakomitym miejscem, żeby tą przyszłą kadrę dla obrony terytorialnej przygotowywać. I jednocześnie tych wszystkich, którzy krytykują tego rodzaju podejście, krytykują pomysł budowy obrony terytorialnej, no warto podać przykłady chociażby Szwajcarii, gdzie ona się znakomicie sprawdza i gdzie pozwala na dobre funkcjonowanie, na taki znakomity element odstraszania, bo po prostu nikomu się nie opłaca wejść do tego państwa i dokonać jego inwazji w momencie, kiedy wie, że spotka się z zasadniczym odporem, zasadniczym obroną większości społeczeństwa. I jest to też projekt, który musi być realizowany latami, żeby nie powiedzieć pokoleniami. Więc my dopiero jesteśmy na początku budowy tej drogi. Chcemy pierw pilotowo zrobić 3 brygady, później zwiększyć tą liczbę. Natomiast też wszystkim krytykom uświadamiamy, mamy pełną, rozumiemy to, że budowa tego rodzaju obrony terytorialnej to jest pewien proces, który może napotkać na trudności, natomiast on jest w interesie nas wszystkich, również państwa, żeby taka sprawna obrona terytorialna funkcjonowała i życzę tym młodym ludziom, żeby część z nich trafiła do służb mundurowych, a tych, którzy nie trafią, żeby w tej obronie terytorialnej się znaleźli. Przyjechałem także tutaj do Inowrocławia, ponieważ mieszkańcy miasta zwracali uwagę z niepokojem, zastanawiając się, jaka będzie przyszłość jednostki bazy lotniczej w Inowrocławiu. To też mnie niepokoiło jeszcze parę miesięcy temu. Mogę powiedzieć, że dzisiaj jestem znacznie spokojniejszy. To znaczy, mając świadomość wagi tej jednostki dla Inowrocławia, to jest ponad 750 osób zatrudnionych bezpośrednio w jednostce, ale to jest przecież, to są także ich rodziny, dzieci, to jest pewnie około kilku tysięcy osób, które niejako żyją z tej jednostki, plus miejsca pracy, które ona tworzy. To jest tak naprawdę jeden z istotnych elementów Inowrocławia i dokonanie takiej wyrwy byłoby tragedią dla tego miasta. I dzisiaj mogę uspokoić, że żadnych planów likwidacji, przenoszenia tejże jednostki nie ma. Ona będzie funkcjonowała i mam nadzieję, że będzie się rozwijała. To też by było irracjonalne z punktu widzenia ekonomicznego.
Kilkaset milionów złotych wydano w ostatnich latach na dostosowanie tej jednostki. Niektóre prace jeszcze trwają. I teraz zarzucenie takiego projektu to byłoby skrajną niegospodarnością. To by nas naraziło na odpowiedzialność po prostu nie tylko przed wyborcami, ale przed instytucjami kontrolującymi. Ktoś nie potrafiłby tego nikt wyjaśnić, dlaczego chcielibyśmy tę jednostkę likwidować. Takiej likwidacji nie będzie, ja uspokajam. Jest przyszłość dla tej jednostki. Mam nadzieję też, że będą realizowane programy śmigłowcowe i te programy śmigłowcowe pozwolą także z korzyścią, będą realizowane z korzyścią także dla Inowrocławia. Mamy te dwa zasadnicze programy śmigłowców wielozadaniowych, który budzi największe emocje, ponieważ dotyczą przetargu już rozstrzygniętego. Mamy przecież też kwestię przetargu na śmigłowce uderzeniowe, śmigłowce Kruk, których początkowo ma być 16, potem mam nadzieję znacznie więcej. I to jest element, na który trzeba zwrócić uwagę. Tutaj również jest potencjał dla polskiego przemysłu i dla polskiej, i tym samym i także dla jednostki w Inowrocławiu. Zresztą mam nadzieję, że mówiąc o polskim przemyśle, mówię chociażby o zakładach lotniczych w Bydgoszczy. Mam nadzieję, że jednak zakłady lotnicze w Bydgoszczy docenią potencjał śmigłowcowy w Polsce i nie będą koncentrowały się tylko i wyłącznie na samolotach, na F-ach, na migach, ale także na śmigłowcach, bo tu jest także miejsce pracy i wydaje mi się, że nie warto ze wzgardą patrzeć na każdą propozycję miejsca pracy, na każdą inwestycję, która ma powstać, nawet jak to będzie kilkadziesiąt dodatkowych miejsc pracy, ale to są ludzie, którzy tutaj w regionie mogą później pracować, tutaj w regionie mogą zostać, a nie muszą jechać do innej części Polski. I tak podsumowując jeszcze te programy śmigłowcowe, dlatego że no jesteśmy coraz bliżsi tych decyzji ostatecznych, trzeba jasno sobie uświadomić, chciałbym, żebyście Państwo wy to sobie uświadomili, jak wyglądała polityka ostatnich kilku czy kilkunastu lat, jeżeli chodzi o sektor zbrojeniowy, o armię, o sposób myślenia w tej sprawie. Otóż kilka lat temu sprzedawaliśmy nasze zakłady, bo źle funkcjonowały w Mielcu i Świdniku, miały problemy, a dzisiaj wydajemy 30 miliardów złotych na programy śmigłowcowe. No ja tego nie potrafię zrozumieć. To jest kompletnie irracjonalna decyzja. Pierw sprzedać z zasobu Skarbu Państwa fabryki, żeby później, no, znaczy patrząc na to, co było pierwotnie na próbę wyprowadzenia całego przemysłu lotniczego gdzieś poza Polskę, na przykład do Francji, no to jeszcze można zrozumieć, ale mając zakłady w Polsce, rezygnować z tego to jest rzecz kompletnie nierozważna, nierozsądna. Dzisiaj to wygląda inaczej, bo zarówno większość firmy ze środowiska przemysłu zbrojeniowego jest podporządkowana Ministerstwu Obrony i dzisiaj mam nadzieję, że będzie współpraca między armią, przemysłem i światem nauki też tak, żebyśmy jak najbardziej wykorzystywali ten potencjał przemysłu, który również tutaj chociażby niedaleko w Bydgoszczy drzemie, który może być rozwijany, który jest na bardzo wysokim poziomie. Pokazuje to, żebyście Państwo sobie uświadomili, że w armii potrzebna jest taka i w przemyśle zbrojeniowym potrzebna jest polityka długofalowa z perspektywą nie 2, 3 lat, tylko z perspektywą 10, 15 i więcej lat, bo Tylko w takiej perspektywie można mówić o rzeczywistym dźwignięciu tego przemysłu w Polsce. Dziękuję, to tyle z mojej strony. Jeżeli są pytania, to zapraszam.
Ja chciałam zapytać jeszcze ostatnio o wizytę w Bydgoszczy. Mówił pan o pomocy, pan minister o pomocy dla szkoły międzynarodowej. Czy już w tym temacie coś udało się?
Panie redaktor, przepraszam, że to powiem, przypadłość mediów jest taka, że chcą codziennie nowej informacji i prawda, czy to już jest decyzja, czy decyzja jest, jaka jest. Ja powiedziałem 2 miesiące i ja się z tego wywiążę. I prace trwają. Proszę mi pozwolić wtedy ogłosić, jeżeli będą to pozytywne, podkreślam, jeżeli to będą pozytywne decyzje lub no, nie zawsze one są pozytywne, ale mam nadzieję, że w tym wypadku będą pozytywne w Bydgoszczy, a nie w Inowrocławiu, to już pozwólmy wtedy zrobić. I proszę jeszcze o ten czas, który mi został dany, żebym mógł z tą sprawą Państwa zapoznać. Szczególnie, tak jak powiedziałem, w armii, my patrzymy, trzeba patrzeć z perspektywą nie roku, nie dwóch, tylko tych kilku, tej dekady albo nawet więcej. I prosiłbym media też, żeby tak patrzyły, jak mówimy o obronie terytorialnej, to ona też nie powstanie z dnia na dzień, bo tego się nie da zrobić. Jak mówimy o programach modernizacji, no to też te jutro śmigłowce nie zostaną dostarczone, bo to jest pewien proces.
Panie ministrze, czy może pan się ustosunkować do informacji, które się pojawiały ostatnio w mediach, że z dowództwa generalnego Sił Zbrojnych 5 generałów, kilku pułkowników ma odchodzić, a jeszcze te zarzuty, że się uniemożliwia też odejście ze służby naczelnemu, dotychczas, do niedawna naczelnemu prokuratorowi wojskowemu przez niewydawanie dokumentów niezbędnych do przejścia na emeryturę.
Ja powiem tak, chciałbym zapytać pana redaktora, jeżeli mogę, jak ocenia sytuację, w której żołnierz podwładny kontaktuje się ze swoim przełożonym za pomocą, za pośrednictwem mediów. Ja mogę postawić jak najgorszą ocenę osobom, które w ten sposób przekazują informacje, bo każdy ma prawo podjąć taką lub inną decyzję. To jest jego wolna wola, to jest jego uprawnienie, tylko armia jest pewną instytucją zhierarchizowaną. Jakiś czas temu, półtora miesiąca temu, pamiętam nawoływania jednego z dziennikarzy do nieposłuszeństwa względem ministra obrony narodowej. Bez względu na to, kto jest ministrem obrony narodowej, głoszenie tego rodzaju haseł to zakrawa na zdradę stanu. No, dzisiaj mamy sytuację, w której żołnierze komunikują się ze swoim przełożonym za pośrednictwem mediów. Wydaje mi się, że to daje jak najgorsze świadectwo o tym, że żołnierzom, bo minister dzisiaj jest taki, jutro jest inny, armia pozostaje i pewne zasady powinny tam funkcjonować. No mogę powiedzieć, że to jest dla mnie skrajnie, też ta moja ocena jest skrajnie negatywna z tych względów, jak także z innych, dlatego że armia i wizerunek Polski to jest rzecz ważniejsza niż nawet oceny polityczne. Wiemy, że mamy ćwiczenia Anakonda, wiemy, że mamy szczyt NATO w Warszawie, a tu mamy dowódców czy kapitanów statków, którzy uciekają z tychże statków, które płyną chociażby do ćwiczeń Anakonda. Pozostawiam to ocenie państwa, czy należy w taki sposób postępować.
Natomiast co do meritum.